Zagadka. Przy starym trakcie stoi milczący strażnik. Ma skórę popękaną jak stara mapa, korona jak parasol. Co roku przybiera nowe obrączki, nie złote, lecz ukryte pod skórą. Nie mówi wcale, a jednak zna historię miejsca. Pamięta lata suszy i lata urodzaju, pożary i ciche powroty deszczu. Jeśli chcesz wiedzieć, ile czasu minęło, nie musisz pytać sędziny, tylko zerknąć do jego wnętrza. Co to za strażnik, który liczy lata w kółkach i nosi je jak tajny kod przeszłości? Odpowiedź. Drzewo. A konkretnie jego słoje roczne, pierścienie przyrostu. Mały bonus. Niektóre drzewa pamiętają rany po ogniu. Blizny w słoju mówią o pożarze, który je dotknął. Najstarsze żyjące drzewa mają kilka tysięcy lat. Ich słoje to prawdziwe kroniki klimatu. Mam nadzieję, że cię to zaciekawiło. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i suba. Pozdrawiam.